Siemanko, dzisiaj nagrywamy Rankeda piątkę, Silver 2. I ja jestem Irelią, Oniku Wojttasek. Dzisiaj są ze mną DeQub, Leona,
Siemanko.
Diana TheLinker i Ezra Rasta Kamil.
Siema.
Siema.
I PPK, który nie jest z nami na TeamSpeaku. A w ich teamie mamy Demonar Jace'a, Jarvana czwórkę, Taipei Oriannę, Deep Terror Thresha i Gladiatora Dravena.
Niszczymy ich.
Tak.
Na luzie.
I nagrywamy z perspektywy Leony, tak by the by.
Bot lane for win.
Boję się ich, nie wiem czemu.
Czym zaczynasz na tym Eziu?
Okej.
Doran.
A. <laughs> Najlepszy item.
Ever vigilant.
Chcesz E czy Q?
A mnie komentujecie, że ja nie biorę do rany.
No nie lubię Leonów po prostu. On ma tego, ale ładnego.
Co ty robisz, Blue? Irelią?
Ładnego ma tego Lisina.
No.
Teraz będzie ścina, bo zmieniam ustawienia.
No fajny lisy.
Okej.
I must not fall.
Chcesz E czy Q?
Ja chcę.
Weź kumu.
Ku, stąd się przyda bardziej.
Okej.
Jak by the by to nie, to ten, nie, to ja się mogę tepnąć na każdą linię, więc jakby co to mówcie.
Stay at the vanguard.
Albo najwyżej sam wyczuję. Oni od Blue.
Łe, nie skliknął.
Co nacisnąłeś? W?
Kuba, możesz ten, jeździć po całej mapie i pokazywać widzom wszystko.
No wiem, tak, wiem.
Chyba że i Meda zabierzemy.
Nie.
Nie.
4 AP for the win na tej Irelii.
Rally to me.
No.
Z czego ty je masz?
Odejdzie.
Wojtek, z czego ty masz te 4 AP?
Nie chcę mu się run zmieniać, albo masterek. Ej, Lisi się.
Lee Sin First Blood.
Wiadomo.
Fight na topie, no.
No Ignite, Ignite. Aha, czy on wziął Q, czy co? Bo nie widziałem.
E, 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 E i tam idą do niego.
Ej, nie, Draven tam jest, uciekaj.
Inwajdują mi Reda.
Ej, nie, dobra. Ej, to chodźcie na nich, Reda.
Nie, czekaj.
Nie.
Nie, oni nie zrobią mi.
Nie, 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 nie.
Jak zrobią, to zgankuję.
Dobra.
Po co ten potek Lee Sin, nie wiem.
Polać ci, czy oni ci płyną?
Możesz sku.
Okej.
Skół możesz, no.
Smitelessa zróbcie. Widzę.
Dobra, jest Thresh.
Okej. No, dzięki.
Thresh nie kupił itemów tak jakby co, tylko wardy, nie?
O, Draven, łapać go?
Dawaj.
I albo mi się wydaje.
Flesza nie ma.
No, spoko.
Połóż warda na tribuszu.
SS Mid, dobra, wróciła.
Dobrze idzie dżungla. Tam.
No i Irelia jest fajna do dżungli.
Ona mnie może tak harasować, ta Oriana.
Za drugim zaczyna się...
Ej, drugie weź przyciągnięcie i od razu wbita na nich.
No tak.
Bo oni będą myśleli, że ty dasz tarczę.
Mhm. Ja mam też exhausta, więc będzie first blood.
No, wzięli mi rada.
A ten Thresh, co on robi? Aha, pinka postawił w tribuszu.
No ja nie wiem.
O, super Anita. Ej, bot.
Zabrał mi wardę.
Ej, bot, jak możecie.
Nie możemy.
No, oni mnie ciągle gonią. No, goni mnie i chodźcie. Wow!
Biegnie tam.
No, super. No, ekstra, no, zajebiście.
Co? Nic nie mogliśmy zrobić.
Zamknęli mnie. No ale zejść chociaż.
Za dużo ich, cofaj Irelia.
No.
Irelia, cofaj.
Dobra, odlewelujemy go.
Nie wiem.
No, ja muszę się tepnąć na mida. Drugi level mam. Jeszcze Oriana ma fraga. No jeszcze.
No, chyba zero nic nie zrobię.
No teraz mnie zgankuje Jarvan, to ginę. Pewnie mnie zgankuje.
Flesza zwejściłeś?
A co? Za szóstym ja dopiero zabiję.
Powiedz, jak będziesz chciał się wbić albo coś, nie?
Sobie spokojnie podżongluję.
Ja się boję.
Wardów nie mamy, Jarvan jak bije przypał.
No tak, ale oni mają pinka.
No, u mnie tak samo. Jak mi wbije, to jest po mnie.
Stawiam.
Dawaj Thresha!
O!
Jarvan mi niedawno w lejcie wbił.
A Jarvan na bocie, okej.
Dobra, cofaj.
No spoko.
Okay.
No, mają pinka.
Nie było tak źle jak z Jarvanem.
No, ale w sumie to fraga też zgarnąłeś i to tak wyrównuje.
No i dobrze.
No.
Lepiej, nie no, w sumie Draven też złapał fraga.
No, ale...
Dobra, nieważne.
Też mają asystę. To też ból.
Jarvan na topie.
Ej, chyba chciałem zrobić Alt S.
Oriana nie ma many.
Mhm. Ten nadal Jarvana się boję.
Na topie zabiliście coś? No.
No dobra, potem. Potem.
Ej, iść w... To jest. Z maczety.
Dawaj Dravena.
Pod AD to.
Latarny.
Dobra, olej.
Nie wiem.
On ma piąty, ja mam trzeci, poczekaj chwilę.
Nie pierwszego na... Ja na Lionie składam pierwszego Randunina, nie? Filozof i potem Randunin.
W końcu nie ma bluesów, jak miło.
Ale w sumie Blues jest dobry, ale już tak popularny, że...
Do pokowania, aha.
Możesz wbić do nas, bo puszują.
Okej, to jest już. Ej, Jasmine mnie bije. Miłosz.
No, i jeszcze Oriana schodzi. A ja, stary, nie wiem, czy dużo zrobię.
Jest Lee Sin. Bijcie. 3 na 2.
Jest grab.
Nie ma ulti, szkoda. No i musi być nasza, dobra.
Właśnie.
Odlewelują nas, nie ma sensu. Chociaż.
No bo to BS wskoczyć życia nie mam teraz.
No jak to nie masz? Jesteś
Mam połowę.
Zajebiste.
Irelią. Masz Madredę. W sumie na pewno, że...
Przydałby się gank na bocie.
No.
No, przyjdę.
O Boże.
Dobić mi szósty.
Wojtek, mogę blue?
No, możesz.
Ej, u kogoś jest tło.
Okej, to idę zrobić. Well, to
Draven ma szósty, nie wbijamy na pewno.
No. Wojtek, u ciebie jest tło.
SS mid.
No, pewnie tak. Już czekaj.
Dobra, remit.
O fuck. Dobra.
Uciekaj.
Myślałem, że tego. No, zabierz go. No dobra, postoję jeszcze chwilę, żeby mieć ten szósty.
Warda połóż tu. W pierwszych krzakach. Tak szybko.
SS mid.
Mogę... Dobra, nie.
On chyba zwardował.
30 sekund mam TP, więc mogę coś tam na bocie rozkminić.
Mam tutaj warda, nie?
Tu, no do krzaków, oni nie mają chyba tam warda.
Lol Lee Sin.
Nie, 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 nie mają.
Zaraz przyjdę wam tam na bota.
Za tą falę powinien mieć szósty, więc możemy coś rozkminić.
Nie mam.
A jednak nie.
Oni mają warda w krzakach, czy nie?
Oni nie. Znaczy się w których?
A fajna ta latarnia.
Nie mam tego Thresha.
O, Lee Sin robi blue.
Szpan na blue.
No, idzie tam. A nie, dobra.
Counter jump.
Wow, ich Jarvan jest komiczny. Ciągle do mnie przychodzi i psuje mi i tak mam mniejszy level.
SS mid, bot.
Jeszcze zapinguję dla PPK. Można by było draga zrobić. Ale Smite'a stracił, nie, to nie robimy.
SS mid. I Orianka gdzieś tutaj idzie.
Jak chcesz, mogę z bota.
Dawajcie Oriankę.
Okej. Ja multi.
Orianka nasza.
Ale Miłosz nie wbije się.
Dawaj ją, dawaj ją.
LOL. A, super.
Mida, mida, mida push. Szybko. Wszyscy szybko.
Dejwujemy ją?
No bijcie, ja ją wystraszę.
Słuchajcie.
Dalej push, albo nie, ja się cofam.
To my to postaram się spuszować, postaramy.
No proszę.
Okej, ulti. Ravena.
Dravena. Draven. Albo... O. Ładnie, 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 ładnie.
Tak.
Nie mam zasięgu na ulti.
Zamykam. Nice.
Pięknie.
No dobra.
Myślałem, że ten Draven też tędy pójdzie, dlatego tutaj ulta.
Smoka?
No, możemy.
Masz tego?
No.
Smite'a?
Już mam. Wezmę im dużego. Okej.
Ty tego Dravena.
Aj.
Ja mogę go złapać.
Dostał.
Masz E?
Czekaj, czekaj, czekaj. No, czemu on zawsze wychodzi, jak ja muszę puszczać tego?
Dobra. Dobra, git.
Może warto.
Farma na bocie i się cofnę.
Ta i ja cofam po Bloodthirstera.
Ja mida z farmy.
Już?
To zabiję dużego.
Nie, zostaw.
Ja po Filozofera i po część na Randuina.
Tylko dużego.
Bo to jest strasznie fajny item na Leona.
Ej, iść kupić Merkury?
No możesz.
To oni mają. A nie wiem, czy jest sens.
A to jest jaki?
Nie, chyba nie kupię Merkury. Bo jak kupię Zephyr, no to się nie stakuję.
Cofka.
A, no zawierz też.
Tak fastem.
Lee Sin Farma 64.
Chociaż dobra, Merkury kupię.
Ten Jarvan chyba wyszedł, ale nie jestem pewien.
I właśnie.
No bez kitu, nie widać go.
Poczekam chwilę na Warda, żeby jeden był chociaż. Dobra. Linker, masz teleporta?
Okej, tak.
To bota byś mógł. Albo dobra, nie. Już ogarnięte będzie chyba.
Myślę, że tam będzie dosyć easy ranked. Kuba trzyma jednego warda na TP. To właściwie ty masz tylko jednego, ale to i tak trzymaj.
No.
Nie no, to trzymaj i tyle. Bo to i tak już
No w sumie Draga mam zrobionego, puszują no.
puszowali was i otwór chyba nie ma.
Dawaj, w Travena.
My też dociśniecie beze mnie, więc ja się nie tepam, ale jest mid. A, Oriana na topie.
Kurwa. D.
G top.
X. Wow, ej, ten listening.
A jest Jarvan.
Ale już przestałem mieć Leona 0.11. Ale to co, to z tamtego teamfightu wyszło wieża, Dragon plus chyba dwa fragi. Czy tam jeden.
Tak.
No to już jest wygrana gra, tak można powiedzieć.
Tak. No.
No bo to jest około 500 golda.
Dawaj go. Albo nie.
Ło! Nie. Ja przeżyłem.
Oj, Kamil.
Da radę. Dziękuję.
Pięknie, pod turetem ich zniszczyliśmy. Kminicie to?
No.
Teraz proszę.
<laughs>
Ło!
Kuba ward. Mamy lidę.
Jaki to był fart.
Chciałem mu jeszcze tylko stuna musiałem jeszcze szybko dać, żeby Kamil nie został.
Ej, <laughs> zobaczcie, ile tyle na bocie ma życia.
No wiem, widzę. Jeden.
Tego jeszcze nie widziałem.
No. O!
To.
Już skakał.
Ej, Kuba z one hitu tureta na bocie.
No, Oriana.
Oriana. Zostaw mi to, idź na Orianę.
One hit.
Zostaw.
Okej.
Jest one hit na bocie.
Okay.
O, co ja mogę kupić?
Idzie.
Kupię buty.
Ej, Oriana.
Tak, idę.
Kupić tego Sightstone Wardu, teta.
Dobra, ginę.
Cześć.
Żeby mieć je multi. No.
Ej, ale oni są słabi.
O.
Sorry.
No, Silver 2.
No bo
No.
musimy wyjść do Golda.
No, fajnie by było.
Musimy wyjść na wyższe, bo tak będzie nam dawało lamusów. Gramy potem jeszcze jednego?
Nie wiem, ja mogę.
Ja też.
Tak, mogę. To po prostu sobie przygotuję ten filmik do renderingu jeszcze.
Tego filmu nie ma co wstawiać w ogóle.
Czemu?
<laughs> Mam wygrana.
No, wygrana, no ale wygrana.
Masz 20-minutowy film.
No, a poprzedni ilu był?
To była trójka.
No właśnie. Ale też 20. Biegnę tam.
Help me? O fuck.
No, no. Chyba. Chociaż tam.
Nie, nie zrobię mu.
Nie, niezła pęta na bocie, mówiłem.
Nice.
O, dzięki za asystę.
Puści.
Ja już nie lubię chodzić na topa. Tak jest za bardzo.
Mhm, Oriana.
Możemy pozabijać. Mam ulta.
Możemy. To czekaj. Okej, możemy. Los, zdążyłem ulti. Trzymaj się.
No zamordujesz.
5 sekund, 5 sekund. Wojtek, dawaj swój.
Spoko.
Nice.
Ej. Wow.
Butów nie kupiłem, no tak.
Ej.
Tak ty wiesz?
A nie.
Daj mi heada lepiej.
Też byś podziękował.
Silver 2.
Lol, ej, czemu tak się...
Silver 2, ale PPK ma rękę Team Bronze 1, nie?
Dalej chodź.
Ej, on mnie zlutuje. Ej, zlutuje mnie.
Jeszcze go zabijesz.
Nie, lol.
Ale dobra, Wojtek dobija. Albo Kamil.
LOL!
Ach.
Nice.
Ale dwa stile na...
To było mega styl.
Może lubi. Ezreal 5-2.
Gdyby nie ja, to by was zabili.
Właśnie.
Ha, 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 ha.
Tak. <laughs> Niezłe joki ty sadzisz.
Ej, no to chodź teraz tego.
Nie, ja muszę na midzie sksuć.
No to chodź, Kamil, zrobimy no, draga.
Ja już mam smite'em, zaraz przyjdę, tylko zultuję. Ja jestem słaby, wasze ulti na miliony.
Wiem, że to będzie trudniejsze, jak mają skiny chociażby.
No.
Poczekam.
A nie, ten Jarvan jest. Może level chciał nadgonić.
O, Lee Sin wie, co budować pierwsze.
Lee Sin wie co dobre.
Kuba, stój tam, masz wardy, to ja się tepnę jakby co.
No, ta. Chociaż możemy. Rozkminiamy coś tam? No to się tepnij do tego Warda i...
Mhm. Nie no, jak będziesz w dupce, to mów.
<laughs> Łatwy. O, dobra, Lee, to mogę zabić.
No patrz. O, ulta nie wypaliło.
Ło! Moje W.
Idę. Oj, pomóżcie mu.
Ward.
Jestem niedaleko.
A już bym chciał sksuć. Kamil.
No,
4.
On idzie.
Nie dogonimy go!
Zaraz go złapię.
Nie dogonimy go!
Dogonimy.
Nie.
Tak.
Albo moje ulti go dogoni, ha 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 ha.
No i gdzieś miał sola z ulti. On się idzie zabić jej.
Idziesz na egzekucję.
Ej, czekajcie. Patrzcie.
Tak.
Patrzcie. Tepam się.
Dostał.
Siemano. Bum.
Siemanko.
No.
Push mid.
To był OPTP.
Tak.
Troszkę.
Ej, dobra, Blue, ja zgarnijmy.
OP mid, patrzcie, OP ulti na mida.
Uuu, patrz, jak leci. Prawie zabiło Orianę.
Tak. Dianę.
Prawie zabiło, nie?
No.
Prawie zabiło Dianę.
Ej, ksuję ci to blue.
Okej. I'm still waiting. Waiting, waiting, waiting.
Viking.
Waiting. <laughs>
I'm waking up.
<laughs> A panowie.
No.
Mam... Wow, czemu jak exhaustuję?
Wow!
Serio, jak exhaustuję supporta?
Tu jest ściana, ale nie chcę przyznać. O, dzięki. A nie, lol. Chyba trzymaj ją.
Mam ją?
Lol, ale to był fail.
Ej, drugą grę z rzędu, którą nagrywamy, jestem Irelią.
Tak, ciesz się. Dobra.
No, fajna postać.
Laser run. To może...
GG. No.
Nie dawajcie, bo przegramy!
Przegraliśmy.
Szybciej się poddali.
A.
<laughs> Co? <laughs> No to by było na tyle. Do zobaczenia.